Drodzy bracia kapłani, z księdzem prałatem, tutejszym proboszczem, obchodzącym w dniu dzisiejszym swój jubileusz kapłaństwa, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie Panu naszym, błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem oni dostąpią królestwa. Bardzo ważne słowa dzisiaj słyszeliśmy przed Ewangelią. Słowa, które wydają się na czasy dzisiejsze do końca niezrozumiałe. Co znaczy być ubogim? Cały świat walczy z ubóstwem, a tu Kościół przypomina słowa Chrystusa o obowiązku bycia ubogim. Być ubogim w sensie ewangelicznym to znaczy być nieprzywiązanym do dóbr doczesnych. To jest wielkie zadanie i trudne zarazem. Ale warto byłoby sobie uświadomić konieczność tego zadania. Ono nie jest czymś nie najważniejszym czy marginesowym. Dlatego warto sobie uświadomić też, co mówią dzisiaj obserwatorzy życia społecznego. Może spotkaliśmy takie zdanie, bardzo ważne, warto je zapamiętać, że mamy dzisiaj do czynienia ze zjawiskiem opętania żądzą posiadania. Mówi się o opętaniu. To już nie jest zwykłe uzależnienie od dóbr doczesnych, ale opętanie to jest żądza, która mimo wszystko nie zaspokaja apetytów człowieka. I on jeszcze idzie dalej. A skoro tak, tam nie ma miejsca w tym człowieku, w jego wnętrzu, na wartości te najważniejsze, które głosił Chrystus, a które dziś głosi w Jego imieniu Kościół.
Co zrobić, żeby się tak nie stało w nas samych i we wnętrzu tych osób, które nas otaczają, w naszych rodzinach, w naszych grupach społecznych. Jan Paweł drugi, który był wyjątkowo świętym wizjonerem, on widział przyszłość. I dlatego on mówił, zwłaszcza do młodzieży, o tym, że są dwie postawy. Postawa być i postawa mieć. A po raz pierwszy mówił o tym do młodzieży, która zebrała się na Westerplatte. I powiedział, że ta postawa być, ona pogłębia człowieka, czyni go naprawdę wielkim. Natomiast postawa mieć prymitywizuje człowieka, czyni go małym. I dlatego wezwał młodzież wtedy, żeby podobnie jak żołnierze polscy, którzy bronili tego ostatniego szańca tam nad Bałtykiem, żeby czyniła wszystko, aby wypracować w sobie właśnie tę postawę być. To znaczy być doskonalszym, być lepszym, być bliżej Pana Boga. Ta postawa mieć, ona nie tylko prymitywizuje jednostki, ale też oddziałuje bardzo negatywnie na całe społeczeństwa i doprowadza do bardzo fatalnych skutków. Między innymi do tego jednego, o którym niedawno wypowiedzieli się myśliciele w Polsce. Jest taka grupa myślących ludzi, którzy od czasu, od czasu do czasu zabierają głos w trosce o duchową przyszłość swojego narodu. I oni powiedzieli, że jeżeli się nie zmienią postawy Polaków, to to, o czym mówił Jan Paweł drugi, a mówił bardzo wiele, O tym, że powinniśmy budować cywilizację miłości. Ta cywilizacja miłości, która daje znać o sobie w różnych sytuacjach, ich zdaniem, zdaniem tych myślicieli, może się przemienić w cywilizację zadowolonych głupców, którym wystarczy, że przeżywają jakieś chwile przejściowego zadowolenia, a im się wydaje, że to jest szczęście. I mówią ci autorzy, i na tym polega ich głupota, bo szczęściem nazywają chwilowe zadowolenie. I to jest bardzo groźne dla cywilizacji miłości. Chcielibyśmy się zastanowić nie tylko dziś, uroczystość świętego Alberta, patrona tutejszej parafii, ale przy różnych innych okazjach, co zrobić, żeby przynajmniej od czasu do czasu pomyśleć o postawie być, a także o tej postawie mieć, która jest szkodliwa dla jednostki, dla społeczeństwa. Jan Paweł drugi mówił między innymi w taki sposób, że jeżeli ktoś pracuje nad postawą być, to potem dojdzie do tego, że inni będą oni mówić, o, to jest ktoś. Ktoś bardzo ważny, ktoś z autorytetem. A jeżeli ktoś będzie szedł w kierunku tej postawy mieć, to znaczy, aby mieć jak najwięcej, jak najwięcej, to często ludzie będą się od niego odwracać. Będą patrzeć na niego z pogardą, albo przynajmniej z politowaniem. Francuzi, którzy mają wyjątkowo wrażliwy język i poczucie językowe, nazywają człowieka, który jest kimś wyjątkowym. Mówią c'est quelqu'un, to jest ktoś. Ale używają z gry słów. Jeżeli ktoś nie zasługuje na to, żeby być kimś, to używają słowa quelconque, quelconque, byle kto. Quelqu'un i quelconque. O naszym papieżu Janie Pawle drugim Francuzi mówili zawsze, o to jest ktoś. Oni wyczuwali na odległość człowieka, który zasługuje na tego rodzaju ocenę. Tym bardziej, że nie tylko mówił o postawie być, ale wciąż ją realizował.
Drodzy bracia i siostry, można powiedzieć, że to jest taki wstęp, nieco przydługi, ale konieczny do tego, żeby nie tylko zrozumieć życie dzisiejszego patrona, świętego Alberta, ale żeby znaleźć jakieś punkty odniesienia dla nas wszystkich. On jest doskonałym, wręcz idealnym przykładem na człowieka, który postawił na postawę być, nie na mieć. On prawie nigdy nie miał majątku. Może na początku, kiedy urodził się w ubogiej ziemiańskiej rodzinie polskiej, to rodzice mieli. A później, kiedy zaczęła się jego przygoda z powstaniem styczniowym, a miał niespełna osiemnaście lat, to wtedy te materialne wartości zupełnie zniknęły z jego punktu widzenia. Ile musiał mieć miłości do ojczyzny, żeby zaciągnąć się wtedy do oddziałów powstańczych. Ile musiał mieć miłości do ojczyzny, skoro gdy w przegranej walce znalazł się w lazarecie wojskowym, wojennym, bo został ciężko ranny. Ale myślę przede, myślę przede wszystkim o tym, że wtedy zadziwił wszystkich rosyjskich lekarzy, którzy tam pracowali, że zaciśniętymi zębami, bez najmniejszego okrzyku przeżył amputację nogi. A wtedy nie było środków znieczulających. Wszyscy byli zadziwieni, co to za człowiek. Nawet wrogowie, bo przecież ci lekarze rosyjscy, którzy się na nim, nad nim pochylali, to należeli do wrogów. A jednak potrafili być pod urokiem tego człowieka. Ale to nie tylko siła woli decydowała. Przede wszystkim decydowała miłość do Pana Boga i miłość do ojczyzny. A później to kształcenie się nie dla siebie, dla innych. W krajach zachodnich, dlatego że musiał opuścić Polskę i lękał się przed prześladowaniem ze strony caratu. Wraca później po studiach i zabiera się do nowej zupełnie roboty.
Zwraca uwagę przede wszystkim na biednych, na opuszczonych, na bezdomnych.
Lewą ręką będziesz gargurę. Nie, lewą.
On, znakomity malarz, artysta malarz. Teraz już po tej szkole artystycznej w Monachium miał większą sławę. Owszem, maluje w swojej pracowni, ale najcudowniejsze jest to, że tę pracownię jednocześnie zamienił na przytulisko. Zapraszał tam najbiedniejszych bez domu. Tam dawał im jeść, tam ich pocieszał. Niezwykły człowiek. Dlatego te słowa, które zacytowałem na początku, jakże odnoszą się do niego. A później już zrezygnował z domu i zamieszkał w tych miejscach, gdzie ogrzewano najbiedniejszych, w tak zwanych ogrzewalniach. Tam był razem z nimi, razem z nimi się modlił, bo już wtedy otrzymał błogosławieństwo od kardynała Krakowskiego i był zakonnikiem. Myślał zawsze o innych, o sobie nigdy. I właśnie z myślą o innych założył dwa zakony. Męski, który miał się zajmować właśnie tymi opuszczonymi ludźmi najbiedniejszymi, i żeński. Te z kolei te siostry zajmowały się kobietami. Siostry Albertynki przez jakiś czas pracowały w Łodzi. Braci Albertynów nieraz mogliśmy spotkać, a może i teraz od czasu do czasu spotykamy na Jasnej Górze w takich habitach, które przypominają koce. Nieraz jest bardzo gorąco, a oni siedzą tam i zbierają ofiary na najbiedniejszych. Dziś chcemy oddać wyjątkową cześć patronowi tej parafii. Nie tylko przez wspomnienie, bo to byłoby za mało. Niech przede wszystkim z naszych serc, z naszych umysłów ułoży się niejako takie postanowienie bardzo kategoryczne, aby częściej niż dotąd myśleć o tym, że mamy być ubogimi w duchu.
Bo dla nas jest wtedy tylko przygotowane Królestwo Niebieskie. Ubodzy w duchu to nie znaczy, że pozbawieni wszystkiego, ale tacy, którzy się nie przywiązują do dóbr doczesnych, którzy są niejako ponad tymi dobrami i dzięki tym właśnie postawom są niezależni, są wolni. Człowiek, który uzależniony jest od dóbr doczesnych, jest w sposób wyjątkowy zniewolony. Może nawet trzeba by było pomyśleć w swoich modlitwach o ludziach w ten sposób zniewolonych. Niech święty Albert, który nas zachwyca, ale który nas przede wszystkim pobudza do myślenia i do działania, niech wyprosi u Chrystusa te łaski, które są nam potrzebne, abyśmy w staraniu o rzeczy doczesne nigdy nie zapomnieli o tych, które są najważniejsze, o wartościach chrześcijańskich. Abyśmy w staraniu o te wartości doczesne pomyśleli także o ludziach, którzy są autentycznie biedni, a może nawet przede wszystkim o tych, którzy są marginalizowani, wykluczani z jakiegoś powodu, wytykani palcem. Może tak jak patron tej parafii, święty Albert, należałoby tych ludzi dostrzec i wspomóc choćby modlitwą, choćby podaniem ręki, choćby jakąś inną pomocą. Bo to jest pewnie najstraszliwsze, kiedy taki człowiek ma świadomość, że on jest na boku, że on jest nikim. Budzą się wtedy różne resentymenty. Taki człowiek staje się szkodliwy dla społeczności, w której żyje. Stoją przed nami trudne zadania, ale liczymy, że święty Albert, patron dzisiejszy, patron tej parafii, wyprosi nam takie łaski, takie moce i takie błogosławieństwa u Chrystusa, abyśmy mogli te zadania wypełnić i żyć w prawdziwej radości. Amen.